Jak ja kocham
Tą piosenkę.
Abonament podzielony
Na części pierwsze i drugie.
Pluszu potrzeb telekomunikacyjnych.
Półtora miliona.
Przemek Grabowski.
Zwabiony, więcej mi potrzeba. Oglądam sobie
Y T P, P H C to ów skramny u najfajniejszego youtubera na świecie, czyli Match Masters Online Pleche.
bo mam gigabajtów.
Półtora miliona.
Misiek
Śpiewa.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku.
siedzi sobie ze mną w łódce i łowi.
Najlepsze hity.
Mhm. Przypominam,
Przemek Grabowski.
zwabiony, więc potrzeb testosteronu.
Półtora miliona. Półtora miliona.
Muszę walczyć, bo mam o co. O.
Półtora miliona
złotych. Mam hajsy.
Gdzie mister Hajs? Gdzie mister Hajs?
Bo abonament podzielony na
Półtora miliona.
i zwabiony.
Przemek Grabowski. Pomocy muszę wracać do studia w Krakowie.
Podziel abonament na płać złotych miesięcznie za osobę.
Półtora miliona. Półtora miliona
Pozdrawiam.
Michał Szpak.